What the pa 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 pa. Dobra, tu. O, racik. Po raciku. Jeszcze, no to ja nie wiem, czy z miejsca to ona raczej daleko nie oskoczy. Z wysokości też nie, czyli trzeba z rozpędu, tfu, czyli trzeba z miejsca to rozkminić. Dobra, git. Ziomeczku, przemyśl to. <laughs> Ślicznie, ślicznie. Nie, bo chciałem go tak ostrzegawczy mu dać sygnał, aby się przygotował do tego, że zaraz zginie. No. <laughs> Jeszcze raz, na spokojnie, pajdak. Nie podminonowywuj się. Dostał trochę. No teraz jak na coś nie podejdzie, a jak ja wejdę, to on też. To ja to zaraz od 20 naboi do shotguna i ja to wszystko trzymam. To jest bez sens. Szczura zabiłem z shotguna, jestem hardcorem. Dużo ich się narobiło. A żaden nic nie zostawił. Ja znowu bez życia, bez apteczki. Fuck! Nie jest dobrze. Tam można iść na górę, już widzę jakiegoś fagasa. Zużywam naboje do shota na szczury, to jest głupota. Nie, dobra. Dobra, ogarniamy się. Ogarniamy się. Bierz pistolety. Jest sytuacja kryzysowa, ale każdą grę da się przejść bez straty życia, także możemy zrobić save'a i nikt nam nie zabroni. I teraz to po prostu się wkurzyłem i muszę tu wykminić apteczkę. <laughs> Najgorsze, że te frajery nic nie zostawiły, no. Dobra, to jest szyba.
No nie powiem, widzę tam jakąś wajchę, ale sram się, że jak tam zejdę, to nie będę miał jak wejść. To na razie sobie olejmy to, idziemy tam. Jak tam nas zabiją, to wrócimy tu. A, to jest ten frajer, dobra. W końcu będę mógł wyeliminować typa, którego chciałem wyeliminować już jakiś czas temu. Dobrze, że się zbagował i się kręci w kółko bez sensu, to ja mam większe szanse. Z moją ilością HP jest naprawdę bieda. Dobra. No i teraz co? I który podskoczy? Daj apteczkę. Dobra, automatyczne naboje, Uzi też wezmę te pistolety. <laughs> 80 jest dobrze. Co się przyda? No to czyli jednak musieliśmy iść tam mimo wszystko, bo tym to nie zrobimy klucza. Kurde, z widły, widły, igły. Wiecie o jak jest. <laughs> No to cóż. No to jeszcze mogę, dobra, ciśniemy na dół. Jak się nie uda, to się nie uda. Bo tam co jest na dole? Jakaś woda i szczurek. W sumie bym rozkminił nad tą wodą trochę. A nie było warto. Bo to kurde jest zjazd do tego, gdzie byliśmy. Małe zawirowania były, spadliśmy tam, gdzie nie powinniśmy. Ale teraz co naprawię? Po co ja w ogóle tu spadałem? To była głupota. Ale zaraz wszystko naprostujemy. I ciekawe, co ja tam w ogóle na dole mam. W jakimś save'a robiłem, czy nie robiłem, już nie pamiętam. Zrobimy jeszcze jednego.
I dobra, i tu to spadnięcie na dół to jest w ogóle na samym wstępie z moją ilością HP już samobójstwo. To jest trochę wyżej niby. No boję się. Ale nie było strasznie. Tu w ogóle są jakieś te szyby kloców. Czyli niby wszystko fajnie, ale ciemno. Dobra, rozumiem, że ten klocuch będzie potrzebny gdzieś tam. Tak, na chłopski rozum najpierw chyba powinniśmy przesunąć wajchę. No, wyrzuć to. Chciałem krok zrobić, nie wyrzucać, ale jak już, to już. <laughs> No, wszystko fajnie, pięknie. Nie wiem, po co ten klocek dalej. Ale tu jak spadniemy, to jest bieda. To jest bieda. Ja już widzę, że tu jest bieda niezła. To siekiem save'a ponownego. I spróbujemy, spróbujemy. No przecież jak tu jest zjazd, to wystarczy jeden zły skok. I jest bieda. Ale wyszło tak, że mamy klucz, czyli to jest klucz do tamtej dziury. To fajnie by było, jakbyśmy teraz już wrócili na górę i już w ogóle nie było tematu. Ale ta gra lubi uprzykrzać życie. Nie będzie pięknie, dobra, ale kał po prostu, patrzcie, skaczemy tam i skaczemy tam. <laughs> He? Nieźle, nieźle. Aha, szczur! No i takich sytuacji nie lubię. Takich sytuacji nie lubię. Takich sytuacji nie lubię. A jeszcze da się tam na górę? No da się, ale... Na nic to zda się. No przecież... Jak ja mam to? Że wiatraka nie zabijesz. No save musi pójść. I może coś tym... <laughs> No nie wiem. O. Psie? A jak tam skoczę? To będzie kał tak samo. <laughs> Jeju. Kto konstruował ten level? Frajer jakiś.
Ale potem jak wyjdziemy stąd, będzie inaczej, będzie woda, będzie woda i woda i jeszcze więcej wody. A nie jakiś szyb wentylacyjny, po którym się nie da chodzić. No co? No przecież nie zrobię tak. Zrobię tak. No i ja zjebałem. Bo powinienem pewnie się odwrócić do tyłu i by była możliwość użycia skoku do tylnego. Teraz to rozkminimy. Ja wam mówię, albo nie. <laughs> Albo nie. No co, z miejsca mam? No mogę spróbować, ale to ja nie będę ryzykantem. Ja wiem, że to jest zabawne, jak tak sejwuję grę co chwila, ale no wiecie jak jest, to jest trudne. To jest trudny etap. No pff. O jeden krok za daleko. Ale już wiem, o co chodzi. No po prostu konstruktor tego levelu to jeżeli jeszcze żyje, to po prostu ma pojechane, no. Ja dzisiaj piszę petycję, że jak będą robili, kurde, remake'a tej gry, to mają wywalić Opera House albo zrobić go takiego, że będzie się go dało. Chociaż w sumie te nowe Tomb Raidery to wszystkie da się przejść bez problemu. Anniversary był dobry. Nie, wszystkie Tomb Raidery są dobre. Angel of Darkness trochę kuleje. Ale wszystko jest do przeżycia. No to trzeba tak zrobić. O, puszy świat i ludzie. No, który tu wyskoczy? No, który, no? No, klocek. No i teraz już się zaczynam bać. No, klocka do przodu nie dopchnę, tylko do tyłu i drzwi są zamknięte. No i pozdro po prostu, jak tam nie będzie żadnego guzika, to tak się zirytuję, że jest guzik. To nie będę zirytowany, no przesuń się tu, tak. No i świat i ludzie, i jesteśmy tutaj. I teraz tak. Znaczy, jeszcze nie wiem co, no bo jak ja mam teraz się dostać na górę? Już wiem, klocek będzie, no po prostu olśnienie. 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 Przypomniał mi się pierwszy Tomb Raider. Było tak w etapie w Egipcie pierwszym, nie pamiętam, który to był numer mapy, ale znajdziecie to na kanale. Była też taka opcja, że trzeba było klocka i na klocka klocka. I wtedy wychodziło wyżej i można było przeskoczyć. Coś tam było takiego. Było. To była pierwsza mapa w Egipcie.
No i w sumie mógłbym jeszcze raz to dopchnąć, ale nie zrobię tego, bo po co? Tylko wezmę sobie tu szybko, ciachnę. I przesuniemy tego ziomeczka tam. Jest po prostu ogień. Ogień, masakra, tylko teraz ciekawe, czy ja doskoczę tam z ziemi, tak po prostu. Bo zając życie, to coś zrobiłem źle, nie doskoczę. I będę sobie potem... No. I będę musiał jeszcze raz przesuwać o jeden dalej, żeby doskoczyć. No bo nie ma takiej opcji. No to sobie narobiłem po prostu, chciałem być sprytny, fajny i w ogóle elo, a narobiłem sobie jeszcze dwa razy więcej przesuwania klocucha, czyli cały pajdak. A chciałem zaoszczędzić czasu na jednym miejscu i teraz dwa razy muszę powtarzać to samo. Taka rada, no nie? Nigdy nie bądźcie leniwi. <laughs> No ale cóż. No i ciekawe, czy po tym kluczu już będzie koniec etapu, czy coś, kurde, powiedziałem, że będzie 6 odcinków, gorzej jak wyjdzie mniej, bo bym musiał wszystkie miniatury przerabiać. <laughs> Ale znając moje sposobności i możliwości, to wyjdzie 6. Dobra, teraz powinno być pięknie i powinniśmy się wespnąć na upstairs i bez lipy. A jak wyjdzie, to zobaczymy. No nie, wyjdzie, wyjść musi. Jesteśmy na upstairsie i teraz tam się wespinamy i do domu. What the pa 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 pa. Tego się nie spodziewałem. Masz apteczkę? Nie mam. Jedziemy, lecimy na ostatkach HP. Pierdzielony, skąd on się tam wziął?